Wyciekł poufny list na temat Meghan Markle. Prawdziwa twarz księżnej jest okrutna? Meghan Markle szybko zdobywa zaufanie i podziw wielu Brytyjczyków. Niektórzy mieszkańcy wysp wci nie traktują jednak księżnej powa nie. Jak twierdz, starsza od Harry'ego rozwódka pochodząca ze Stanów Zjednoczonych nigdy nie powinna wejść do rodziny królewskiej. Dla samej Meghan jest to bez wątpienia bardzo przykra kwestia. Jaka jest naprawdę Meghan Markle? Szokujący list. Niestety, media tak ECZ 100 nie oszczędzajci Arnej ksi nej. Wielu prezenterów i dziennikarzy zarzuca jej przede wszystkim, nie potrafi odpowiednio opanować zasad etykiety panujących na dworze królewskim. W ostatnim czasie kontrowersje wywołała nawet decyzja Meghan Markle o pomalowaniu pokoju dziecka Vega DSK farb na neutralny pepciowo kolor. Co niektórzy nazywali pomysł fanaberii, za który bezsensownie muszą płacić podatnicy. Wielka krytyka wobec Markle wzbudza współczucie wśród sporej CZ, ci opinii publicznej. Wszyscy sympatycy brytyjskiej rodziny królewskiej, bez względu na swe ogólne podejście do księżnej. S jednak obecnie zadziwieni szczegółami poufnego maila, napisanego rzekomo przez osoby pracujące dla L-Biety 2. WSTRZSICS Bowa na temat Meghan Markle w poufnym mailu. Zachowanie księżnej to horror. Jej niekontrolowane wydatki, nieuporządkowane sprawy rodzinne. Nieposłuszeństwo sprawiaj, kreska E jest ona odpowiedzialna za to, jak postrzegana jest monarchia. Jest jak rak, który trzeba wyciąć jak najszybciej, zacytował Globe po autorze listu. Co ciekawe, cierpliwo dopoczynat Meghan na dworze królewskim miała kreska wyprowadzi z równowagi tak kreska EL kreska bied 2.
Jest to o tyle zaskakujące, kreska E jeszcze jaki czas temu mówi się o wielkiej sympatii monarchini do kreska ony wnuka, która wzbudza ba pono nie ma zazdrości kreska nej Kate. Uwa kreska A, kreska E dla Meghan licz si tylko pieniądze, dlatego kazaba nam przekaza jej to, czego chce za rozwód ma otrzyma 37 milionów dolarów. Ksi kreska nama przeprowadzi się do Ameryki, a dziecko zostanie wychowane w Wielkiej Brytanii. Napisano tak kreska E w kontrowersyjnym mailu, który obiega w banie wszystkie największe, światowe media plotkarskie. Dojdzie do rozwodu Meghan Markle i księcia Harry'ego? Na początku wydawało się, kreska E wszystko wygląda jak ze snu. Wielka mi bo, która pomimo przeciwności losu doprowadzi ich przed ołtarz, była stawiana za przykład walki o własne uczucia. Po kilku miesiącach pojawi się oficjalna informacja o tym, kreska E na świat przyjdzie pierwszy potomek księcia pary. Tym samym wszyscy zaczęli kreska Y kolejnym Royal Baby. Jednak kreska Życie to nie jest bajka i w pewnym momencie wszystko zaczęło się sypa. Na jaw wychodzą coraz to nowsze konflikty, których CZ ci jest Meghan Markle. Sprawy zaszły już kreska tak daleko, kreska E nawet Kate Middleton straci do niej cierpliwość i podobno robi wszystko co mo kreskę E, kreska E by unika swojej obecnej bratowej. Do tego dochodzi fakt, kreska E kreska ona Harry'ego nie najlepiej czuje się w rodzinie królewskiej. SG, kreska E jest zaszczuwana przez niektóre osoby, co powoduje narastanie w niej samotności. Wiele wskazuje na to, kreska E czara goryczy powoli zaczyna się przelewa. Media na wyspach docieraj do kolejnych osób twierdzących, kreska E map kreska ectwo Meghan Markle ju kreska niedługo przestanie istnieć. Oburzeni pracownicy Pałacu Kensington nie mają wątpliwości.
Wszyscy jest zgodni co do tego, kreska E rozwód pary ksicej ma nastąpi w przeciągu kolejnych 5 lat. Mówi się, i kreska w tym czasie para chce do bo kreska Y wszelkich starat do tego, by ich dziecko chocia kreska na samym początku zazna bo normalnego dzieciństwa, nieskalanego rozstaniem rodziców. Coraz większa publiczna niech do Meghan Markle jednak doprowadzi do podjęcia wcześniejszej decyzji o rozdzieleniu drogi kreska życiowej z M kreska M. Coraz więcej osób wytyka jej pretensjonalno, a nawet pochodzenie. Podjęli pracę na królewskim dworze, kreska E by S B kreska Y królowej i krajowi, a nie jakiej amerykańskiej aktorce, która zagrała w jednym kiepskim serialu. Tak The Sun opisuje zdanie bezpośrednich pracowników w Pałacu Kensington. Rodzina Królewska, wideo ujawnia prawdę Meghan Markle. Portal party.pl napisał, kreska M mimo szóstego miesiąca ci kreska Y, Markle sumiennie wypełnia obowiązki CZ bonka rodziny. Regularnie pojawia się wśród Brytyjczyków i chętnie rozmawia z nimi na ulicach. W tym tygodniu odwiedzi z księciem Harrym Birkenhead i bywa honorowym gościem podczas gali Cirque du Soleil. Ponadto, sama wybrała się z wizyt do schroniska The My Have Animal Home. Spotka się tam z pracownikami i wolontariuszami ośrodka. Nagle podczas rozmowy nastąpił nieoczekiwany zwrot akcji. Meghan, przyzwyczajona do serii komplementów ze strony społeczeństwa, została publicznie obra kreska ona. Jeden z wolontariuszy wyzna jej, co o niej twierdzi. Meghan została nazwana grubask. Lovely lady, you are a fat lady, redaktor kochana pani, jest pani gruba, powiedziała wolontariuszka.
Po przeczytaniu wielu złych opinii na jej temat, mo kreska naby pomyle, kreska e nie przyjmie tego spokor. Natomiast Meghan zaszokowała fanów swojej reakcji. Markle zamiaba si i daba do zrozumienia, kreska e bardzo j cieszy to określenie i pokaza ba, kreska e madu kreska o dystansu do siebie. Miesiące temu Meghan Markle równie kreska daba si pozna wiatu, jako ciepła i przyjacielska ksi kreska na. Wszystko za spraw pojawienia się na gali British Fashion Awards, aby WR czy nagrody dla najlepszego brytyjskiego projektanta mody damskiej. Zwycięzcę była jej przyjaciółka i projektantka jej sukni, lubnej Clare Waight Keller, dyrektor artystyczny domu mody Givenchy. To jest relacja, która zaczyna się między dwojgiem ludzi, absolutne zrozumienie siebie nawzajem. ML, kreska e tak osobiste doświadczenie, jak suknia lubna, nie pozwala nigdy zatracić tej wizji, jaka wytwarza się z osób, z któr nad dni pracowa mówi Clare Waight Keller. Dlaczego Meghan Markle w tajemnicy usunęła swoje prywatne konto? Najpierw ksi kreska na Meghan Markle po kreska e na basi z Facebookowiczami i usunęła tam konto. Skasowała wszystkie swoje posty i profile w serwisach społecznościowych. Najpierw domylali myśli, kreska e chodzi o zbli kreska ajcysi lub i królewskie wytyczne. To oczywiste, kreska e wybierajce tak drog na dalsze kreska życie, zmuszona była odcisi od swojego dotychczasowego kreska życia. Wycofanie się ze wiata portali społecznościowych nie dziwi, gdy kreska przecie kreska sama rodzina królewska wycofuje się i ogranicza kanały komunikacji. Zastanawiaj nas tylko prawdziwe pobudki, jakie kierowałaby ksi kreska n, kiedy usuwa swoje tajne konto, którego tajno bywa tajemnic Poliszynela?
Okazuje się, kreska E wcale nie chodzi bo tylko o królewskie zasady, ho one i tak zakazuje patowania prywatności w mediach. Przede wszystkim Meghan trudno miała i wytrzymanie kierowanych bezpośrednio pod jej adres okropnych i pogardliwych komentarzy.